Jest czwartek, 16 marca, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, czas na losowania. Nie jeden gracz marzy o milionowej wygranej. Taka szansa jest też w zdrapkach. Na przykład w zdrapce 1 000 000 złotych w keszu. Do zdobycia są dwie główne wygrane po milionie złotych oraz inne atrakcyjne wygrane niższych stopni, na przykład 3 po 40 tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad 45 milionów 700 tysięcy złotych. Więcej informacji o zdrapkach znajdą Państwo na lotto.pl. Warto sięgać po zdrapki, warto też wziąć udział w Zdrap Party. Do zdobycia są bardzo atrakcyjne nagrody. Po szczegóły zapraszam na www.modanazdrapki.pl. Do soboty wszystkie wygrane w Multi Multi przy typowaniu 9 liczb są o 50% większe. W tej samej cenie zakładu, grając z plusem za maksymalną stawkę, mogą Państwo wygrać aż 4,5 miliona złotych. Kolejne promocyjne losowanie przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: 2, 66, 33, 37, 59, 17, 53, 4, 64, 72, 67, 47, 29, 51, 6, 70, 78, 21, 56 i liczba 23, która jest plusem. W Mini Lotto codziennie do zdobycia są wygrane po kilkaset tysięcy złotych. Między innymi w tym miesiącu w Łodzi padła piątka warta ponad 320 tysięcy złotych, a w Sosnowcu warta ponad 340 tysięcy złotych. Zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Wylosowane liczby to 5, 28, 38, 14, 20. Każde losowanie kaskady to nowa pula ponad 1 300 000 losów, z czego prawie 300 tysięcy to losy wygrywające. Zapraszam na losowanie 12 liczb w kaskadzie. W kasecie maszyny losującej znajdują się 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczba 2, 1, 15, 16, 3, 4, 20, 24, 23, 13, 12, 9. W Ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na lata, a jej wysokość zależy od stawki w grze. Na przykład grając za pięciokrotną stawkę mogą Państwo wygrać pensję w wysokości aż 25 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 24, 27, 28, 19, 8. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 2. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki, ta największa, może być warta aż 1 000 000 złotych. Pierwsza taka wygrana już się trafiła. Okazja na kolejną już teraz. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej znajduje się 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowana liczba 23, 8, 5, 7, 20. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 1. I przed nami najważniejszy punkt programu, losowanie szóstki w Lotto. Jeśli ją Państwo typowali, to już za moment będą Państwo mogli wygrać ponad 4 miliony złotych. Trzymam kciuki za kolejnych Lotto milionerów i zapraszam na losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 39, 40, 41, 3, 43, 8. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. 2, 27, 18, 42, 7, 12. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Przypominam, zdrapki kupią Państwo tylko w punktach Lotto, natomiast w gry Lotto można grać online na lotto.pl lub w aplikacji mobilnej. Przez internet zagrają Państwo na przykład w Eurojackpot. Losowanie tej gry już jutro, a do wygrania jest 230 milionów złotych. Nasze spotkanie dobiega końca, ale zapraszam wszystkich na jutrzejsze popołudniowe losowania. Poprowadzi je Mateusz Kaczmarek. Dobranoc.
Ej, myślicie, że zdrapki kręcą tylko nas? Old school party?
Zdrap party, synku.
Moda na zdrapki jest zawsze. Rozkręć zdrap party i zdrap nawet 1 000 000 złotych.